Bach! Widzisz, za nisko podniosło, za nisko, za wysoko dla Iwa.
Podnieś go, zobacz, rękę.
Chodź. No. Wal! Wal! Bach! Bach! Tak, tu! Tu! A ty! A ty! Tak, a ty! O! A ty!
Tak, tak.
Tak, bokser z ciebie wyrośnie. A ty!
On do mnie nie wyrośnie.
A ty! Z ciebie też. A najlepiej to Olo, jak pierwszy raz palnął, jak go ten walnął w łeb. On diable!
I zdziwiony, co się stało.
Tak. A
To dzieci
Co tam, Mateuszku, u ciebie słychać ciekawego?
ty! Tak! A ty!
coś tam, nie? Zanim się nauczy.
Umierasz z głodu, synku?
Tak.
Tak.
Ledwo żyjesz już.
Stary się cały czas
Ledwo.
A
posiada.
Ojej.
ty!
A właściwie już nie żyje.
A ty!
Już nie żyjesz, nie umieraj mi, bo cię kocham.
Ty! Ty! Tak.
Żartuję.
No, całe szczęście. Nie żartuję.
Chcę wąż.
Ty!
Piłka baseballową.
Ty!
Tata wam do domu takiego nie kupi.
Tak, nogami, rękami, to może z ciebie będzie kij.